Witajcie w dzisiejszym filmie. Yy, mamy dzisiaj już sobotę. Tak, sobotę. Yy, jestem teraz u królików i przyszedł czas na sprzątanie. Chyba, tak myślę przynajmniej. Yy, bo tutaj ta samiczka ma trochę brudno, nie? No. Nie głaskam jej, o. Już mam sierść, bo trochę mniej. Yy, te już mają... O. O. No ja później zapnę niżej. Yy, te mają już poidło. Tutaj ten ma to samo co było. Yy, te już mają poidło. Yy, no. Jeść to nagram, jak później będą miały. No bo tutaj nie szarp. Co tam? Zostaw karmidło. Nie gryź go. Yy, no. Jak będę dawał jedzenie, to nagram później, bo yy, jak sprzątnę dopiero, to będę im dawał jeść. Yy, te akurat jak siana nie jedzą, to, to jeszcze im zostało. Ciekawe, czy tutaj temu samczyko... O, temu też zostało z wczoraj. Dobra. To ja teraz idę po taczkę i, i, i nagram, jak już posprzątam klatki. Tylko je pozamykam, żeby nie, żeby nie wyszły. Dobra. To idę po... Idę, idę po taczkę i będę sprzątał. O. Króliczki sobie jedzą słomę. Już posprzątałem. Tutaj ten coś bardzo przekopywał. Ale dobra. Jak już mówiłem, będzie trzeba im jeść dać, dać jeść. Bo nie dawałem przed. Więc damy po sprzątaniu. O. Tylko trzeba jeszcze sipkę zdjąć. Co tam wychodzisz? Nie wychodź. Dobra, jeszcze trochę wstawię. Tyle ci styknie. <clears throat> No. I to więcej. O, mać. Ło.
Ty też trochę masz, byku. Jedz. Ty też lubisz. Nie ma tak, że tylko tylko podane króliki mają to jeść. O, za ciężkie, jedną ręką nie dam rady tego podnieść. Dobra. Te tutaj przymykam. Będą jadły, będą jadły. O. <laughs> Widać, że głodne są. A ty co tam? Pogadamy? Chodź. Przysunę siedzenie i możemy pogadać. Chodź. Chodź. Nie chcesz na marchewkę? Chodź. A, to się teraz... No, zauważyłem, że akurat za dużo nie widzicie. Może jakoś... Hmm. Chwila, włączę lampkę. O. Chodź. Ło, jak ruszył. Hm. Dobra, masz tutaj. Jedz, jedz sobie. A ja was już będę, będę się z wami żegnał, bo lecę na śniadanie. Ło! Na zdrowie. Kumplu złoty. No. To do zobaczenia w następnym filmie. Następny film będzie prawdopodobnie w poniedziałek teraz, jak dobrze liczę, tak, chyba tak, no. Poniedziałek za dwa dni. No. Więc do zobaczenia do następnego filmu. O, o jedz. O, teraz nie będzie się jadł jak. Jak nie dam z ręki, to nie będzie jadł.